W mediach pojawiły się informacje, że Karkonoski Park Narodowy ma zamiar ograniczyć liczbę turystów odwiedzających park, a to wszystko ze względu na lawinowo rosnącą liczbę osób przyjeżdżających w Karkonosze.
Nie zamierzamy w żaden sposób limitować wejść na teren parku.
Według szacunków organizacji turystycznych Karkonosze rocznie odwiedza od ponad dwóch do prawie trzech milionów turystów. Ogromna ilość wędrowców ma duży wpływ na ekosystem.
Człowiek jest taką z natury istotą, że nie zawsze dba o przyrodę. Często są zostawiane śmieci, często ludzie wchodzą tam, gdzie nie powinni wchodzić.
I to ludzie sami powodują to, że pojawiają się problemy. Schodząc ze szlaków, nie uważając na szlakach, wchodząc w niebezpieczne miejsca, stanowimy zagrożenie nie tylko dla siebie, ale też dla przyrody, która jest tutaj chroniona w Karkonoskim Parku Narodowym.
Biorąc pod uwagę zniszczenia szlaków, śmieci i ewentualne niedbalstwo ze strony turystów, no to na pewno ograniczenie dostępu będzie lepsze. Ale z drugiej strony, patrząc na osoby, które żyją z tego, na przykład miejscowych, no dla nich sezon jest tak naprawdę okazją, żeby zarobić na cały rok.
Karkonosze są popularne o każdej porze roku, a piechurom nie przeszkadza nawet brzydka pogoda. Ważne, by odpowiednio przygotować się do pieszej wędrówki.
Ale niestety mamy dużo jeszcze negatywnych takich przykładów turystów, są totalnie nieprzygotowani, a w przypadku, kiedy już jedziemy ich ratować, mają podejście tylko i wyłącznie roszczeniowe, nie widzą problemu w sobie.
I choć pomysł ograniczenia liczby turystów na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego ma swoich zwolenników, to jednak jest to bardzo trudne do zrealizowania. Aby uszczelnić granice parku, należałoby zwiększyć liczbę strażników oraz ilość punktów sprzedaży biletów. Byłoby to dużym wyzwaniem finansowym dla parku. Tylko pytanie, czy o to właśnie w karkonoskiej turystyce chodzi?